In the color purple, she captured your imagination.
W kolorze purpury przyciągnęła uwagę widzów.
Now she's back in a film that will steal your heart.
Teraz gra w filmie, którym podbije ich serca.
David, this is Clara.
Davidzie, to jest Klara.
Clara's going to be living with us from now on.
Klara będzie z nami mieszkała.
You're always going to have a stranger to take care of me from now on, aren't you?
Opłacacie obcych, żeby się mną opiekowali, bo wam się nie chce.
Well, you don't have to.
Little boy, listen, because you got another thing coming if you think you're going to act so dreadful around Clara.
Słuchaj, chłopcze, mnie nikt do niczego nie zmusi.
Her name is Clara.
Ma na imię Klara.
I'm a jerk, you're a bobo.
Ja jestem zgaga, to ty paskuda.
Oh, well, then you're a super dweeb.
Well, if I am a super dweeb, you are a boo-boo yaga.
Pani nie zguła, a ty cymbał.
She'll run your life if you let her.
Będzie tobą rządziła, jeśli jej pozwolisz.
If you don't mind, I'm not a little boy, okay?
Wypraszam sobie, nie jestem mały.
Excuse me, perhaps it's because you act like one, I got all confused.
Przepraszam, ale zachowywałeś się, jakbyś był.
And even if you don't.
Zrobi to nawet, jeśli jej nie pozwolisz.
Skin girl, stay home and mind the...
I don't know that I want you singing the songs from my homeland.
Czemu ciągle dla mnie śpiewasz? Jeszcze ktoś uzna, że coś nas łączy.
My goodness, somebody start to think you like me.
Not a lot of white folks.
Mało tu białych.
So, Clara's black.
Więc Klara jest czarna?
Oh, sweet Alice, that's another moo-moo you're talking about.
Złociutka, mówisz o kimś innym.
Can me help it if the child is clever as the devil?
Co robić, jest sprytny jak diabli.
What's wrong with it?
A co w tym złego?
Your own happiness can never be as important as that child's until he grows to be a man.
Pani własne szczęście nie może być ważniejsze od pani dziecka.
Stay out of this, Clara.
Nie wtrącaj się, Klaro.
Then fire me, Mr.
To niech mnie pan wyrzuci.
Hart.
Whoopi Goldberg.
Whoopi Goldberg
And
Zawsze możesz na mnie liczyć.
w filmie Serce Klary.
Clara's Heart.